Czy zauważyłeś ostatnio u któregoś ze swoich przyjaciół lub członków rodziny nagłe zmiany w ich zachowaniu? Czy wydawali się smutni, czy utopieni w swoich myślach? Od czasu do czasu uczucie przygnębienia jest częścią życia, ale jeśli ich emocje, takie jak beznadzieja lub niepokój, ogarną ich, mogą cierpieć na depresję. Powinieneś wiedzieć, jak zmotywować osobę z depresją. Depresja może zmienić sposób myślenia, odczuwania i funkcjonowania danej osoby w codziennych czynnościach. Może zakłócić ich sen, nawyki żywieniowe i zburzyć ich pragnienie zrobienia czegokolwiek w życiu. Próba przetrwania dnia może być dla nich przytłaczająca. Jeśli ktoś wokół ciebie cierpi na depresję, daj mu znać, że nie jest sam. Możesz wziąć na siebie odpowiedzialność za ich uspokojenie, wysłuchać i pomóc im wyjść z ich nędznego stanu. Ten przewodnik pomoże ci zrozumieć, czym jest depresja, jakie są jej objawy i jak zmotywować osobę z depresją. Czym jest depresja? Depresja to rodzaj choroby medycznej, która sprawia, że osoba doświadcza smutku i traci zainteresowanie czynnościami, które kiedyś sprawiały jej przyjemność. Może prowadzić do różnych problemów emocjonalnych i fizycznych oraz osłabiać zdolność osoby do prawidłowego funkcjonowania. Dodatkowo depresja może wpływać na relacje, wydajność w pracy i ogólną jakość życia. Ważne jest, aby zrozumieć, że depresja to nie tylko uczucie bycia przygnębionym czy smutnym, ale poważne zaburzenie zdrowia, które wymaga zrozumienia, wsparcia i profesjonalnej pomocy. Istotne jest zachęcanie osób dotkniętych depresją do szukania pomocy u specjalistów oraz oferowanie im zrozumienia, cierpliwości i wsparcia podczas ich drogi do zdrowienia. Oto kilka typowych objawów depresji, które mogą pomóc w identyfikacji osoby cierpiącej na tę chorobę. Utrata zainteresowania codziennymi czynnościami. Osoba traci ochotę na aktywności, które kiedyś sprawiały jej przyjemność. Nie ma już zainteresowania swoimi dawnymi hobby ani rozrywkami. Poczucie bezradności i utrata nadziei. Osoba ma uczucie, że nic nigdy nie będzie lepsze i nic nie można zrobić, aby poprawić swoją sytuację. Zmiany w apetycie lub utrata masy ciała. Może wystąpić znaczna utrata masy ciała lub przyrost masy z powodu jedzenia mniej lub za dużo. Zmiana cyklu snu. Osoba może cierpieć na bezsenność. Problemy z gniewem. Może wystąpić wzburzenie, niespokojność, a nawet przemoc. Osoba ma niski poziom tolerancji i wszystko działa jej na nerwy. Utrata energii.
Osoba czuje się stale zmęczona i wyczerpana fizycznie. Wstręt do siebie. Osoba ma silne uczucie bezwartościowości czy winy. Nie może sobie wybaczyć i ostro krytykuje siebie za swoje błędy. Problemy z koncentracją. Osoba ma trudności ze skupieniem się lub zapamiętaniem rzeczy. Niewyjaśnione bóle. Może wystąpić zwiększona dolegliwość fizyczna, takie jak bóle głowy, pleców i brzucha. Myśli o zakończeniu cierpienia. Osoba może doświadczać trudności z akceptacją samej siebie i często ma myśli o zakończeniu swojego bólu. Jakie czynniki mogą zwiększyć ryzyko wystąpienia depresji u danej osoby? Depresja to złożona choroba, która może wynikać z różnych czynników zamiast jednej pojedynczej przyczyny. Na przykład, jeśli ktoś otrzyma diagnozę poważnego schorzenia zdrowotnego lub straci pracę, stres związany z tą sytuacją może prowadzić do bezsenności, nadmiernej ilości jedzenia lub utraty apetytu. Te różne czynniki mogą wzajemnie oddziaływać i w efekcie prowadzić do rozwinięcia się depresji. Warto zauważyć, że istnieje wiele czynników ryzyka, które mogą zwiększyć podatność na depresję. Niektóre z nich mogą obejmować doświadczenie traumatycznych wydarzeń życiowych, genetyczne predyspozycje, niewłaściwe funkcjonowanie mózgu, nadużywanie substancji psychoaktywnych, przewlekły stres czy brak wsparcia społecznego. Wszystkie te czynniki mogą kumulować się i zwiększać ryzyko wystąpienia depresji u danej osoby. Dlatego też, gdy obserwujemy objawy depresji u siebie lub u bliskiej osoby, ważne jest zrozumienie, że może to być wynik wielu różnych czynników. Zrozumienie tych czynników ryzyka może pomóc w identyfikacji problemu i skuteczniejszym zarządzaniu nim oraz znalezieniu odpowiedniego leczenia i wsparcia. Oto przykłady czynników ryzyka, które mogą sprawić, że dana osoba stanie się bardziej podatna na depresję. Samotność i izolacja. Brak wsparcia społecznego, wycofanie się przyjaciół i rodziny. Samotność może zwiększyć ryzyko depresji. Posiadanie kogoś, z kim można porozmawiać, może pomóc komuś uniknąć konieczności samodzielnego radzenia sobie z problemami. Problemy w związkach. Podczas gdy silne i wspierające relacje są kluczowe dla dobrego zdrowia psychicznego, niespokojne, nieszczęśliwe lub obraźliwe relacje mogą zwiększyć możliwość depresji. Gorzkie doświadczenia życiowe. Poważne zmiany życiowe, takie jak rozwód, bezrobocie lub problemy finansowe, często mogą przynieść przytłaczający poziom stresu, z powodu którego osoba może być narażona na tę chorobę. Przewlekła choroba lub ból.
Rozpoznanie ciężkiej choroby, takiej jak choroby serca lub cukrzyca, może wywołać uczucie beznadziei. Historia depresji w rodzinie. Jeśli w rodzinie występowały przypadki depresji, istnieje możliwość, że niektórzy członkowie rodziny mają predyspozycje genetyczne do tego schorzenia. Jednakże nie oznacza to automatycznie, że wszyscy z rodziny również będą mieli depresję. Ważne jest, aby pamiętać, że sposób, w jaki osoba radzi sobie ze stresem i podejmuje decyzje dotyczące stylu życia, również odgrywa rolę w ryzyku wystąpienia depresji. Cechy osobowości. Czyjeś cechy osobowości, niezależnie od tego, czy są dziedziczone po rodzicach, czy są wynikiem ich doświadczeń życiowych, mogą wpływać na ryzyko depresji. Na przykład, jeśli dana osoba ma skłonność do negatywnego myślenia, jest pesymistką lub cierpi na niską samoocenę, pozostaje szansa na depresję. Trauma lub przemoc w dzieciństwie. Doświadczenie traumy lub przemocy w dzieciństwie może sprawić, że osoba będzie bardziej podatna na różne problemy zdrowotne, włączając w to depresję. Nadużywanie alkoholu. Nadmierne używanie alkoholu lub substancji psychoaktywnych jako sposób radzenia sobie ze stresem może zwiększyć ryzyko depresji. Jak motywować osobę z depresją? Podczas gdy osoby cierpiące na depresję mogą nie być skłonne do leczenia lub współpracy podczas leczenia. Może to stać się poważnym stanem zdrowia, jeśli ich problemy nie zostaną leczone. Przed skontaktowaniem się z terapeutą możesz spróbować wchodzić w interakcję z osobą z depresją i pomóc jej podzielić się tym, jak się czuje. Twoje słowa i akty dobroci mogą pomóc im poczuć się lepiej. Niektóre ze sposobów motywowania osoby z depresją są wymienione w dalszej części filmu. Naucz się o depresji. Pierwszą rzeczą, którą możesz zrobić, zanim pomożesz komuś z depresją, jest dowiedzenie się więcej o chorobie. Jeśli nigdy nie cierpiałeś na depresję, może być ci trudno zrozumieć, przez co może przechodzić osoba z depresją. Więc zrób trochę badań na temat depresji, a wtedy będziesz znacznie lepiej przygotowany, aby zaoferować swojemu przyjacielowi pomoc i wsparcie. Bądź dobrym słuchaczem. Otwarcie się na kogokolwiek może być trudne dla osoby z depresją. Mogą czuć się odizolowani lub mieć problemy z zaufaniem. Niech osoba z depresją wie, że jesteś tam dla niej. Zachęcaj ją do dzielenia się tym, co czują, ale nie udzielaj im natychmiast żadnych rad. Twoje wsparcie jest najważniejszą rzeczą, którą masz do zaoferowania na początku. Słuchając osoby z depresją, potwierdź jej uczucia i okaż empatię. Spraw, by uwierzyła, że jesteś zainteresowany słuchaniem jej poprzez mowę ciała.
Potraktuj ich uczucia poważnie. Pamiętaj, aby traktować ich uczucia poważnie. Zrozum, że osoba z depresją może przechodzić przez wiele trudności, a to, co się dzieje, może być dla niej bardzo ciężkie. Nie można po prostu o tym zapomnieć lub poprawić nastroju jednym zdaniem. Ważne jest, aby okazać współczucie i nie lekceważyć jej sytuacji, kiedy rozmawiasz z nią. Zachęć ich do znalezienia wsparcia. Osoba z depresją może nie być świadoma, że ma do czynienia z depresją. Nawet jeśli są świadomi, szukanie wsparcia może być dla nich zniechęcające. Możesz zachęcić ich do wizyty u terapeuty i pomóc im umówić się na wizytę. Jeśli to możliwe, towarzysz im. Zaangażowanie w życie społeczne osób z depresją. Kiedy ktoś zmaga się z depresją, często unika spotkań towarzyskich i preferuje izolację. Jako bliski przyjaciel lub członek rodziny możesz pomóc im ponownie zaangażować się w życie społeczne, zapraszając ich na różnego rodzaju wydarzenia i spotkania. To pokaże im, że są nadal ważni i doceniani. Jednak ważne jest, aby nie narzucać im udziału w tych spotkaniach, lecz delikatnie zachęcać ich do uczestnictwa, respektując ich potrzebę przestrzeni i czasu dla siebie. Nie próbuj być ekspertem. Nie próbuj doradzać osobie z depresją, jak wyleczyć jej chorobę. Leczenie choroby pozostaw profesjonalistom. Najważniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, to zapewnić osobę z depresją, że będziesz tam, kiedy tylko będzie cię potrzebować. Bądź cierpliwy. Może to być trudne radzenie sobie z kimś, kto ma depresję. Osoba może być marudna, mieć wahania nastroju i zachowywać się niewłaściwie. Być może zdarza się, że wolałbyś pomyśleć o odejściu i zajęciu się własnym życiem. Staraj się być cierpliwy. Nie opuszczaj osoby, która najbardziej potrzebuje twojej pomocy. Twoja życzliwość może mieć na nich pozytywny wpływ. Jak rozmawiać z kimś z depresją? Czasami trudno jest nawiązać rozmowę z osobą cierpiącą na depresję. Możemy obawiać się, że nasze próby interakcji zostaną źle odebrane, a osoba może poczuć się zirytowana lub urażona. Może być również niejasne, jak zacząć rozmowę, czy jak być wsparciem. Próbując pomóc osobie z depresją, pamiętaj, że bycie współczującym słuchaczem jest ważniejsze niż udzielanie rad. Nie musisz pracować nad naprawą swojego przygnębionego przyjaciela lub członka rodziny. Wszystko, co musisz zrobić, to cierpliwie słuchać i patrzeć, jak wszystko się układa.
Często zwykła rozmowa twarzą w twarz może być wielką pomocą dla osoby z depresją. Zachęcajmy ich do wyrażania uczuć i słuchajmy ich bez osądzania. Jednak pojedyncza rozmowa może nie wystarczyć, aby pomóc. Osoby z depresją często się izolują, więc może być konieczne wyrażenie naszego zaniepokojenia i chęci wsparcia kilkukrotnie. Ważne jest, aby być delikatnym i konsekwentnym w naszych wysiłkach. Wniosek. Depresja, jeśli nie jest leczona, może mieć niekorzystny wpływ na umysł i duszę. Jeśli ktoś cierpi na depresję, powinien być wspierany w swojej drodze do radzenia sobie z tą chorobą. Niech wiedzą, że sposób, w jaki postrzegają swoje sytuacje, nie jest rzeczywistością. To tylko ich negatywne myśli i postrzeganie życia. Jeśli próbujesz pomóc komuś z depresją, poradź sobie z nim, mając cierpliwość i wytrwałość.